No więc witam, ziomeczki moje, z tej strony ThePatyk. Dzisiaj troszeczkę odcinek w innym stylu, ponieważ rozbiłem swojego Mercedesa. Jechałem ulicą, kiedy nagle wybiegło dziecko.
Used to be so happy, but without you here, I feel so low.
Musiałem odbić, żeby nie potrącić dziecka, uderzając w drzewo.
I watch you as you left, but I can never seem to let you go.
Na szczęście karetka była na miejscu w niecałe 5 minut.
'Cause once upon a time you were my everything.
Policja zjawiła się chwilę potem.
It's clear to see that time hasn't changed a thing.
Dziecko uciekło. Mercedes prawdopodobnie skończy na złomie, ponieważ jest naprawdę zmasakrowany.
It's buried deep inside me, but I feel there's something you should know. I will never forget you.
Kolega Kuba jechał za mną, więc porobił zdjęcia, więc prawdopodobnie teraz je widzicie.
You will always be by my side. From the day that I met you, I knew that I would love you till the day I die. And I will never want much more. And in my heart, I will always be sure I will never forget you. You will always be by my side till the day I die. Day I die, day I die, day I die, day I die,
No więc tak to wygląda. Naprawdę nie jest dobrze, więc to jest po prostu dramat. Po prostu dramat. Długo się tym tak naprawdę, szczerze mówiąc, Mercedesem nie nacieszyłem, bo tym Mercedesem pojeździłem może, nie wiem, z miesiąc, a świeżo co go kupiłem z salonu. 560 koni. Niestety. No, więc to było na tyle z tego materiału. Niestety Mercedesa już nie zobaczymy na tym kanale. Ale może jakiś Nissan GT-R wejdzie, coś tego typu. No, to dzięki za oglądanie, do następnego. Siemano.